Aha. Take it easy, Reese. Siemanko, siemanko. Zobaczcie, gdzie jesteśmy i z kim to jesteśmy.
Siema.
Jedziemy teraz z Reesem zobaczyć Hengistburyhead. E, ja już chciałem nagrać odcinek stamtąd, ale nigdy jeszcze nie mieliśmy okazji i on powiedział, że nie widział nigdy tego miejsca. Początek e, delikatny fail, e, pojechaliśmy w złą stronę. Ale to nic, to moja wina, bo nie, mu nie powiedziałem. Także zaraz zobaczycie, co to jest, bo to jest naprawdę super miejsce, które jak poznałem, no to się od razu zakochałem w nim. To za chwilę. Dojechaliśmy. Także zobaczcie, co tutaj mamy. Hengistburyhead. To jest ta góra. Wejdziemy sobie na nią. Na razie idziemy w stronę plaży, bo ona jest tak fajnie położona, że z jednej strony e, mamy plażę, a z drugiej strony mamy widok na Christchurch, czyli to jest taka miejscowość zaraz obok Bournemouth. I no widok jest fajny. Nie chcę wam spoilować za dużo. Zaraz zobaczycie, jak to, jak to będzie wyglądało. Tak. Także idziemy teraz na, na górę, na Hengistburyhead. Tam za mną widać Bournemouth, mam nadzieję. I tam, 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 tam daleko, daleko, daleko jest Sandbanks, tam gdzie mieliśmy vloga, ohoho, już trochę temu, nie? Gdzie pokazywaliśmy te najbogatsze domy najbogatszych ludzi. No a tutaj mam piękną plażę i ta plaża jest o tyle fajna, że mogą na niej e, być psy. I popatrzcie, co tu się dzieje. No między innymi dlatego to jest jedna z naszych ulubionych plaż. Proszę, dwaj koledzy, czarny i biały. Wchodzimy trochę na górę, już bardziej zaczyna być widać, co jest za mną Bournemouth. I też zaczyna się wyłaniać Christchurch. O, tam. Także widzicie już troszeczkę więcej. Mamy taką zatoczkę bardzo fajną, tam są łódeczki. No i też patrzcie, ile to jest zieleni w ogóle dookoła. Mega dużo. No i tam oczywiście Bournemouth z tyłu, super plaże i tak dalej, nie? Dobra, idziemy dalej, idziemy na górę.
Pomnik lasagne za mną. No i co? Jesteśmy na szczycie. Zajęło nam to dziesięć minut maksymalnie, także to nie jest jakaś wielka wspinaczka. E, trochę jest stromo momentami, ale do przeżycia. Nie trzeba być jakimś wielkim wspinaczem, żeby tutaj wyjść. Popatrzcie, jak pięknie tutaj widać panoramę Bournemouth. Stąd. Hop. A mamy Bournemouth. A popatrzcie, co się dzieje tutaj z drugiej strony, bo to też jest swoją drogą fajna rzecz. Tutaj mamy Christchurch. O tam. I tam. A tam będziemy iść. Nie chcę wam mówić za dużo. No zobaczycie za chwilę. Jest po prostu cudowne. To jest po prostu taki cypelek, na którym są postawione takie domki plażowe. No z jednej strony mamy zatoczkę, a z drugiej strony mamy morze. Jest po prostu super tam. Naprawdę cudownie. O tam mamy Isle of Wight. Taką wyspę, gdzie Rhys podobno powiedział, bo był tam, powiedział, że wszystko wygląda tam jak zatrzymane w czasie czterdzieści lat do tyłu. Patrzcie, schodzimy sobie tutaj i mamy jeziorko. Idziemy sobie kawałek i się zmienia krajobraz z zielonego na taki jakiś, nie wiem, krzaczasty, nie wiem, o co chodzi. W każdym razie dużo właśnie jest takiej e, urozmaiceń, jeżeli chodzi o, o roślinność. Nie ma jednych jakichś tam roślin, tylko jest po prostu co chwilę jest coś innego. I to jest fajnie, bo na dziko wszystko to sobie, to sobie żyje. Za chwilę zobaczycie, tutaj mamy jakieś takie niby, nie wiem, co to jest, wrzosy, jakieś takie krzaki, a za chwilę mamy już, widzę takie zielone jakieś paprotki czy coś takiego. Nie znam się na kwiatkach, jak, jak wy się znacie, to proszę nie, nie hejtujcie mnie za to. Ja jestem straszny. Znam tylko piwonie i petunie i nic więcej. Schodzimy w dół i znowu nam się zmienia krajobraz, czyli już z tych wrzosowisk, z tych paprotek, znaczy tutaj jeszcze są te paproty, e, zmienia się na drzewka. I jeżeli byśmy po-, poszli tam, prawdopodobnie tamtędy będziemy wracać. E, to jest po prostu lasek normalny, zwykły las. Taki o, z takimi normalnymi, prawilnymi drzewami. No a tutaj wchodzimy wreszcie w moje ulubione, e, na mój ulubiony spot. Patrzcie, co tu się dzieje. Mudeford.
Jak chcemy się dostać na drugą stronę, do Christchurch, no to jedyna opcja to taki właśnie promik. Że po drugiej stronie mamy Christchurch. A stamtąd przyszliśmy. Proszę. Pięknie. I piękny dzień. Idealnie na taki spacerek. Do you like it?
Beautiful.
Nice.
Ślicznie.
O. <laughs> Proszę. Nie jest to Teneryfa, ale mają też swój beach bar. Śmierdzi frytami. No, ale jakieś tam drinki mają. Głównie piwo, z tego co widziałem. Nikt nic więcej nie pije. No. Ale jakiś tam klimat swój ma. Wasz Kadzi, życie ostre jak maczety.
Z przyjaciółmi przeżyte wspólnie razem chwile.
Możecie sobie usiąść na ławeczce, przysiąść, jak jesteście zmęczeni. Dobra, i teraz jest dla mnie chwila prawdy. Czy ja pamiętam, jak to iść? Wydaje mi się, że tu. Chcemy wejść do lasu teraz, żeby nie iść z powrotem tamtędy, którędy przyszliśmy. Gdzieś tu jest wejście po prostu w las. Mam nadzieję, że to tu. Oby. No i trafiliśmy, jesteśmy w lesie. Tutaj mamy taki ładny stawik. Hop, kwiatuszki sobie kwitną na brzegu. Pięknie. I znowu cisza, spokój. Jak jesteście zmęczeni słońcem, to sobie wchodzicie po prostu w taki lasek i jest znowu pięknie. Cieszycie się życiem, wiaterek sobie delikatnie powiewa. Jak jesteście też zmęczeni od wiatru, no to też was osłoni znowu od wiatru. O, i nawet lilie kwitną. Patrzcie. Hop, hop, hop. Lilie wodne. No, wracamy powoli. Mam nadzieję, że się podobało. Nam się podobało przynajmniej. Także jeżeli jesteście w okolicach Bournemouth, Christchurch, możecie sobie wyjść na górę, możecie sobie przejść przez las, możecie sobie pójść właśnie tam do Mudeford, na, na domeczki, na plażę.
Super. Widoki mega, dziesięć na dziesięć. Jak coś, to je-, zawsze jest, e, łatwiejsza droga do wyboru, którą nie szliśmy dzisiaj. Po prostu o tam jest taka ścieżka i nawet można sobie wypożyczyć rower i sobie po prostu rowerkiem przejechać po asfalcie normalnie. Nie trzeba się wspinać ani nic takiego. Więc no super, tak jak mówię, dla każdego, dla każdego do osiągnięcia bez problemu. Dobra, dzięki jeszcze raz za dziś. Dajcie suba, łapę w górę i do zobaczenia.